Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Szczęść Boże, dzień dobry, niedziela, dzień Pana, dzień Jezusa Chrystusa i dzień Kościoła. To dzień, gdy w sposób szczególny i uroczysty gromadzimy się jako Kościół, by celebrować świętą Eucharystię. To dzień, w którym w sposób szczególny rozważamy Słowo Boże. To dzień dla Pana, to dzień też spotkania z braćmi i siostrami w wierze. Drodzy, mamy piękne słowo na ten dzień dzisiejszy, na tą niedzielę. Wracamy do pierwszego rozdziału Ewangelii Markowej. Czytamy tam między innymi o uzdrowieniach kolejnych, ale dziś nie o tym. Mianowicie końcówka tego tekstu jest znamienna. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Kiedy patrzę w to słowo, kiedy je przyjmuję, to myślę o rytmie modlitwy. Jezus miał swój rytm modlitwy, swoje pory dnia, w których był tylko dla Ojca i tylko z Ojcem. Potrzebujemy mieć własne pory dnia, w których jesteśmy dla Boga. Każdy z nas inaczej żyje. Zarówno pod względem oczywiście zamieszkania, ludzi, z którymi jesteśmy, sposobu pracy, ale też każdy z nas jest inny pod względem organizmu. Tak? Jedni uwielbiają wcześnie wstawać, inni pracują do późna. To nie jest tak, że najlepszy w duchowości jest ten, kto bardzo wcześnie wstaje. To nie, nie, nie takie rozważania. Bracia, siostry, albo bracie, siostro, jaki jest twój rytm? Jak twój organizm wyznacza rytm modlitwy? Jak twój sposób życia, pracy, obowiązki wyznaczają rytm modlitwy, rytm twojej codzienności? Jezus udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. I to jest wezwanie tej niedzieli, abyśmy tak uporządkowali swoje życie, byśmy mieli realnie swój własny rytm modlitwy i wzrastali, i wzrastali w modlitwie przez wierność, przez to, że jesteśmy z Panem, przez to, że słuchamy Słowa, przez to, że trwamy w milczeniu. Nie da się zrobić postępu duchowego tylko i wyłącznie z doraźną modlitwą. Nie da się wzrastać w poznaniu Jezusa tylko z modlitwą, gdzie to my coś mówimy, odmawiamy, recytujemy. Potrzebujemy tego miejsca pustynnego, potrzebujemy ciszy, potrzebujemy, gdzie jestem ja i Bóg. Ja mówię, ale jeszcze bardziej ja słucham. Albo po prostu jestem. Bóg nie musi do mnie nic mówić. Tak jak czasem z tymi, których kochamy, którzy są dla nas ważni, nie zawsze rozmawiamy, ale jak ważne jest bycie, jak ważna jest świadomość, że ten czy ci ludzie są. Tak samo jest z Bogiem, a może jeszcze głębiej i jeszcze pełniej. A więc znajdźmy swój własny rytm modlitwy, naśladujmy w tym Pana Jezusa. Życzę Wam dobrej niedzieli, Bożego czasu. Amen.